Ale, ale, witam wszystkich! Dzień dobry, Tojt!
Dzień dobry!
Dzień dobry! Dzisiaj Tojt, odcinek jest przepiękny. Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo pomysł jest niesamowity!
Niesamowity, jaki?
Niesamowity!
Jaki?
Uwaga, uwaga, Tojt. Podrzucimy Nubkowi potki na niewidzialność, a mianowicie damy mu w prezencie, powiem, że to jest super prezent.
Uwaga.
A wiesz, jak to Noob? Noob pewnie skorzysta od razu, no ale my będziemy wiedzieć, że on jest niewidzialny, no i będziemy go trollować, na przykład niszczyć mu dom, bla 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 bla.
Dobra, dobra, palion, bardzo mi się to podoba, śmieja Halina.
Bla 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 bla. <laughs> Batman.
Bang. Zobacz, jak ona się nazywa. Bang.
<laughs> O, X-ray!
Bang. <laughs> X-ray.
Ej, widzę stąd tą, tą kopalnię, co wtedy był on. Co Matrunera wrzucił, weź se tam wejdź.
Się kręcę. Ale ta kopalnia jest jakaś opętana.
Ale kozackie. Widzisz tam w rogu?
Nie wspominam dobrze tej kopalni, widzę ją.
O, tragiczne jest. Widzowie, łapeczki zostawiajcie, subskrybujcie kanał oczywiście, bo milion subów jest tuż, tuż, także subik.
O, o,
Kto nie zostawił jeszcze subika, strzelcie subika na dole. Może na milion coś wymyślę fajnego, może. Hmm, mam nadzieję, że coś wymyślę.
o.
Chodź, <laughs> masz jak to wygląda. Chodź, chodź, idziemy mu dać w prezencie poty i od razu zmywamy się. Mam trzy.
Dobra, palion na...
Co jest grane? <laughs> Pływasz w ścianie?
Co się odpaliło?
Chodź, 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 chodź.
Okej. Ja już wyszedłem z domku w pewnym momencie, a potem się cofnąłem.
Serio? Nie, to u mnie siedziałeś na, na świni, a potem, nie wiem, latałeś.
Tak. <laughs> Nie wiem.
Ale nieważne, no trudno widzowie, trudno.
Lagi, lagi.
Laksy. Panda?
No.
Co ta panda tu robi? Co tu robi panda w ogóle?
Nie wiem, w ogóle pandy lgną do nuba, bo już jedno ma w zoo, druga tutaj. Wszystkie idą do pandy do nuba.
Trzeba tą też dać do zoo. O nie!
O nie!
Nie! <laughs> Nie!
A nie!
Nie!
Ja walę!
Co się...
Ja walę! Ja walę! Ja...
Ja się posikam.
<laughs> Co tu się odwaliło?
Szczerze, nawet wie, rozbawiła mnie ta panda, ale twoja reakcja spowodowała taki uśmiech na mojej twarzy.
<laughs> Ale...
To takie coś, ja walę!
Jezu, ja byłem zażenowany tym. Panda tylko tutaj stała, ona nikomu nic nie przeszkadzała. A nagle dwóch debili się pojawiło i ją przesunęło.
Ja nie wytrzymam. O Boże, dobrze się zapowiada odcinek. O kurde, ale śmiechawa. Okej, dobra, to jest pozostałość.
Uuu. <laughs>
Dobra, czekaj. Cześć, Nubek!
O, elo. Elo, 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 elo.
Cześć, cześć Nubek, mam dla ciebie, mam dla ciebie dwa prezenty, nic nie mów nara.
Patrz, powie, pokażę wam coś.
Chodź, to ci podamy.
Czekaj, czekaj, a patrz to. Po, powiedzcie coś do mnie.
Cześć.
Ej, muszę to przemyśleć. Eee, głowa mi pulsuje.
<laughs>
Eee,
Za dużo myślisz, Nubek.
zaraz wybuchnie.
Dobra, przestańcie rozśmiechać, bo za dużo śmiechu.
Co, co, co to jest?
Prezent od nas, idziemy, chodź to, spadamy.
Nie.
Dobra.
Nara!
Elo.
Nara. Dobra.
Po co mi to?
<laughs> Słuchaj, słuchaj.
Ale czemu mi to?
Pota, pota, pota! <laughs> Niewidzialność.
No niech on gulnie, błagam.
Pota. Chyba obalniam se.
Gulnął, gulnął.
Nelo.
I... A,
<laughs>
<laughs> Zapomniał się.
Elo.
Ja się posikam.
O! O!
Gdzie to jest?
O Boże, o Boże. Nie wytrzymam.
Widać mnie? Elo.
<laughs> Zapomniał.
O, palion. Czemu mi to dał?
<laughs>
Debil, ale debile! <laughs>
Tojt, ej, Tojt. Przecież taki swon tak śmierdzi tu, nie?
Ha? <laughs> Tak.
Takim nubem tu wali, nie?
No, ale zawsze jak jestem obok Nuba, to tak śmierdzi, ale teraz go tutaj nie ma.
Debile. Ej, niszczy mi chatę, debil! Dobra, potem się z nim rozliczę. No wszystko widzę. Na niemiecce.
Na, na, niemi, na niemiczce.
<laughs>
<laughs>
Pan ma wyrąbaną kładzie.
Niemitka, niemitka. O, odbudował.
Pięknie.
O.
Pięknie.
Kurczę, nie mam dita.
O, o, co tu się dzieje? Ty, bo sam sufit się odbudowuje.
No, <laughs>
Nie
A,
bo to...
wiem, ej, my...
dobra.
Samo odbudowujący się dom.
O.
Dawaj, rozwalamy więcej, skoro się samo odbudowuje.
O, dobra, dobra, sam się odbudowuje, no.
O, weź!
Ja, jak on to robi sam?
No. Patrz, patrz, sam się będzie odbudował, poczekaj. Coś mnie bije!
No, zaraz się zacznie. Co to jest?
Pomóż!
Ej, on ma ochronę w budynku jakąś automatyczną.
Co jest grane?
<laughs> A co ty myślałeś, debilu?
Lasery jakieś wbudowane.
Ja. Ej, patrz.
Wszystko mam.
Ej, patrz.
Znowu się odbudowuje.
No, strzelają obronę.
Odwaliło. Odwaliło.
<laughs> Myślą, że obronę mam, debile, w Minecrafcie nie ma.
<laughs>
Ej, odbud- sam się odbudowuje ten tak, nie rozumiem.
<laughs>
Jak to się dzieje w ogóle?
Wspomogę, wspomogę.
Nie ten temi!
<laughs>
Ej, coś słyszałeś takie? Coś takie nie ten temi powiedziałeś, coś słyszałeś?
Jakiś, no, jakiś ta. A to chyba ja powiedziałem przez przypadek, sorry.
A.
Czasem przez przypadek mówię ten temi, nie wiem czemu.
A, a, okej. Nie czaję, dobra, chodź, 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 chodź,
Ojej.
Eee, eee,
no zrobimy trolla, trolla nubowi, chodź.
O, dobra.
eee.
Jak go nie ma, to na pewno nie zauważy.
Ej.
Patrz, damy tak, zabudujemy.
Eee.
Dobra, tutaj tak.
O, oh my god.
Okej.
<laughs> Debile nie słyszą.
I patrz, strzelę po... O kurde, nie, musiałem strzelić łukiem, który podpala.
Uuu, ale to byłoby.
A nie, on nie podpala, dobra, jest szczęście.
Mam pomysł, mam pomysł!
Przetestujmy.
Wiem, co zrobię.
No, nie podpala.
Zrobię, co zrobię, patrz,
A masz
O, dobrze, że przetestowałeś.
patrz, patrz, patrz.
podpalający łuk?
Wyprowadzę ich stąd.
Mm, mam zapalniczkę, krzesiwo mam.
Wyprowadzę ich stąd, na pewno.
Dawaj trolla.
Ej, ale patrz.
Co jest grane? Ej, cobblestone.
To jest jakaś dróżka z tym cobblestone'em.
Co jest grane? Patrz.
Ona się sama robi.
Ej, nie było jej, nie było jej.
Ona się sama robi.
Nie było jej.
No nie było jej, ona się sama robi.
Co jest grane? Dokąd to?
Nie wiem.
Chyba się sikam!
Ona się sama robi.
Ej, słyszałeś?
Palionek.
Zaraz, zaraz będzie, będzie sikać ktoś.
Kto? Lama?
Nie wiem właśnie, ktoś tak ten.
Halo, słyszeć mnie?
Ej, drewno. Dobrze, że nic
Halo?
Coś jest grane, no czemu coś się buduje?
nie słyszę.
Halo, słyszeć mnie?
Dobrze, że nic nie słyszę.
<laughs> Debile.
Dobrze, że w ogóle nie słyszę, jak ktoś mówi halo, słyszę, a słychać mnie.
<laughs>
Dobrze, że nie słyszę tego.
Co jest grane w
Halo?
Ej!
moim domu T N T?
Halo, Pojan, halo?
Serio, to samo się stawia te T N T.
Nie, no to jest, tutaj to jest przesada. Ej, weź to niszcz, weź to niszcz.
Ła, ła. No bez przesady. Ej, zaraz zginę, ła, ła, ła.
Patrz, no, robią wojnę między sobą, bo myślą, że to Pojan zrobił.
<laughs> So, sorry. Sorry.
Nie no, Palion, nie bij mnie, to nie ja zrobiłem, no weź, Palion. No zostaw mnie, to nie ja przecież.
Zaraz się sikam!
Ła!
To wszystko twoja wina, Toit.
Ła! Ja nie mogę, ja nie mogę.
Sikam się!
Nie! Palion myśli.
Sikam się! <laughs> Sikam! <laughs>
Palion myśli, że ja to zrobiłem, a to nie ja to zrobiłem. Palion, serio, to nie ja zrobiłem, serio.
Dobra, wierzę ci, wierzę ci. A kto by mógł to zrobić?
Nie wiem właśnie, stary. Może, może nie wiem, może on. Może on. Stary.
On czyli kto?
Nie! Latający blok!
Ja!
O kurczę, dobrze. Jak to to jest?
O, mam, mam, mam. Latający blok był, widziałeś?
Ja!
Jakieś bugi są na tych Wojanowicach. Ktoś ogarnij ten serwer.
Dobra. Gulne się, żeby nie było.
Wiem, wiem, stary, ale wiesz co, ostatnio mm, byłem chory.
Ej, słyszałem picie!
Tak?
O.
Ślurpanie? Nie, to chyba ja wciągałem ślinę, bo mi nagle zaczęła lecieć.
Słyszałem... Słyszałem, jak ktoś pił dosłownie. Nie, dosłownie jakby ktoś pił normalnie, tak dosłownie
<laughs>
Ty.
jakby ktoś pił normalnie.
Nie wiem, to chyba ja byłem.
Normalnie jakby dosłownie ktoś pił normalnie.
Normalnie? A gdzie ty jesteś?
Normalnie. Ja jestem tu obok ciebie.
A, normalnie.
Tylko słyszałem, szukam picia, ale nie ma. Dobra, wracamy do chodź do nuba, jakiś troll.
Normalnie.
Czekaj, a wezmę jakieś rzeczy, czekaj.
Dobra, ja sobie wezmę. Ej!
E, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Tu nie, tu nie, <laughs> czemu się śmiejesz tutaj? Czemu się tak śmiejesz? To co jest takiego zabawnego?
<laughs>
To co?
Próbujemy.
Toit.
Wejdź, to, to, a gdzie ty jesteś?
Eee, szukam. Niczego szukam, idę do ciebie.
W domku? Z...
Masz perły?
Z...
Co jest grane? <laughs>
To jest. Drzewo?
O.
Ej, ja nie wytrzymam. Popatrz na jego ręce. Tak idą, tak te barki.
Co?
Tu, tu, tu.
Nie.
Co?
Ja mam.
Patrz, patrz.
Halo?
Patrz.
Mam niewidkę kupioną.
Dobra, chodź, chodź.
Oh fuck.
Obsydian damy. Troll na nubku.
Osłuchują. Nie, nie widać mnie. No, e, halo, słyszycie mnie?
Co jest grane?
Szkielet tutaj jest? Ej, serio, to są szkielety.
Ej, szkielet, to szkielet ten biegał.
O ja no.
Wszystko...
To szkielet, no właśnie.
Ja myślałem, że ty zginąłeś.
Wszystko jasne. Wszystko jasne.
Dobra, dobra.
Wszystko jak słońce.
<laughs>
Teraz...
No kurczę, tu trzeba postawić pochodnie. Masz jakieś pochodnie?
No co jest grane?
Masz jakieś pochodnie?
Mam, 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 mam.
To we, we, daj trochę.
Co to tak ciemno się nagle zrobiło? Ej, skrzynki się otwierają.
Nie wiem, stary.
Ej, ja, ja się boję tego domu, to jest jakiś horror.
Yeah! On ma chyba ochronę tutaj jakąś dwa cztery na dobę.
To jest jakiś horror.
Ale stawiamy dwa T N T.
Co jest grane?
Witemki same wypadły. Nubek, co tutaj robisz?
Nubek się pojawił! Cześć, Nubek!
O cholera!
Co tam? Co?
Cześć, Nubek. Ej, dobra, zostawmy Nubka, zostawmy Nubka, chodź, chodź, zostawmy.
Elo. Ej, ej.
No, nas tutaj nie było, Nubek.
Nubek, Nubek, idziemy stąd, nie.
Właśnie wszedłem na serwer.
A, okej.
A co robicie?
Nubek, no ale idź, idź do domu, Nubek, idź do domu, zostaw nas.
Chcieliśmy ci zrobić niespodziankę i ci udekorować
Co wy?
No, zostaw, zostaw nas, zostaw nas, to kiedy indziej.
domek.
Hmm, dobra, elo.
Dobra, chodź za nim.
<laughs>
<laughs> Wypił od razu.
Nie wiem.
Ja nie wytrzymam.
<laughs> On jest,
Chodź, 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 chodź.
on jest niemożliwy.
Chodź, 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 chodź. Ale ja mam obsydian, kurde.
Impossible Nubek.
O, weźmy jego konia. Ciekawe, co zrobi. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs>
<laughs> Wiesiu. Po co co?
Wiesiu. Wiesław.
Wiesław! Wiesław!
Wiesławie.
Weź, bo mnie znowu zabiją.
Wiesławie. Eee.
Ej, Wiesława, zostawię mnie! Halo, halo, halo.
No co jest grane? Nie mogę jak wykopać.
Mm.
<laughs> Plank.
Pomogę ci, stary.
Eee.
O! Już ci pomagam, już ci pomagam.
No.
Dobra, jeden zepsuty.
Dobra, okej.
Drugi zepsuty.
Ej, no.
Git, dobra, chodź, chodź.
A, dobra, jest git, jest git, dobra, dobra.
Jest git, no.
Jo. Jo. Ha!
Cholera.
<laughs>
Jest Wiesiu?
Czemu tak te masz no nazwę, nazwę, nazwę.
Cześć. Co? Kiedy to zostało tak dodane?
<laughs> Ja to zmieniłem.
Aha!
Debil, ja widzę wszystko!
<laughs> On o tym nie wiedział?
No.
Idź! Idź!
Ja nie mogę.
Idź!
Oj, oj, oj.
Idź! Idź! Ja tylko mówię sobie idź!
Nie.
Ja tylko mówię sobie idź! Ja tylko mówię sobie idź!
Nie. Mnie zabije zaraz.
Kto? Koń?
No, no ten, nie wiem. No co jest grane?
Mm, koń? Koń cię zabije?
No nie wiem. Goni mnie jakiś miecz latający.
Gdzie? A.
Jak miec? O nie, nie, miec nie.
<laughs> Co sam robią?
Dobra.
Ten mob.
Dobra.
Ale jechało szybko auto. Ja.
A!
Nie w konika, Wiesiu, przepraszam. To ja jak coś, Wiesiu.
Czemu koń umiera? Co jest grane?
Ja, ej, ten koń ma jeden H P chyba.
Kurczę.
<laughs>
Ała.
Ty nie powinieneś być panią, tylko demion.
Coś mnie bije.
Kurde. Ej, no coś mnie bije, to ja się boję.
Nie panią, tylko demią.
W okoli, w rejonach Nubka są jakieś duchy.
No serio, wydaje mi się.
Non stop, non stop.
Karaluchy pod poduchy.
Non stop mnie coś goni, ale ja zaraz nie wytrzymam.
Patrz, mam to, mam jego konia.
Co masz? Co masz?
Mam jego konia.
O, wezmę sobie poteckę.
O, o, dobrze, dobrze.
Mojego konia, Wiesia mam. Nie. Co mnie? Czemu mnie?
Dobra, wszystko.
<laughs> Nie, jak naciągłem ten łuk. To musiałem, ja <laughs> nie wiem, stary.
Widzicie.
<laughs> Czemu mnie?
Nie.
<laughs>
<laughs>
Stary, nie pytaj. Stary. Stary.
Nie, nie, stary. Już nie jestem twój stary.
To nie miało być tak.
Już nie jestem twój stary.
To nie miało tak wyglądać.
Dobrze, że się zabierają.
Ej, skrzydła twoje latają.
Konika mi dali.
Twoje skrzydła.
Ja. A gdzie są moje temki? Złapałeś je wszystkie?
Twoje skrzydła, ej. No łapiemy twoje skrzydła. Czekaj, czekaj, czekaj. No twoje skrzydła są.
Złapałeś moje wszystkie itemki?
Jak skrzydła? Widać mi skrzydła?
Stary, nie ma ich, właściwie jakby zniknęły.
Dobra, usuwam.
Czekaj.
Dobra, to było.
Ja.
Twoje skrzydła tam są, poczekaj.
A ma, masz moje wszystkie itemki?
Nie, właśnie, ja nie mam. <laughs>
A to jak nie? Przecież tam nikogo nie było.
<laughs> Wszystko widzę.
Stary, ja nie wiem, ja widziałem latające te, <laughs> latającą elytrę samą.
No to się odwaliło.
Gdzie?
Latająca elektra gdzie?
O! Fajerwerek!
Fajerwerka! Oła, co mnie bije? No, zabij pająka.
Fajerwerek! Stary goń!
Bo walczę z pająkiem.
Dostał ktoś!
Ja pitolem!
Strze- O jest! Twoje rzeczy, twoje rzeczy!
Dobra, wszystko wiem!
Skąd się tu wzięły?
Wszystko wiem! Wszystko wiem!
O, Nubek, cześć!
Śledziłem was i wszystko już wiem!
Co wiesz?
Co?
Tak, patrzyłem, tak, patrzyłem i po pierwsze, panion, zakaz wstępu do mojego domku znowu.
Śledziłeś nas?
<laughs>
Po drugie, Wojan też, po trzecie zmienić nazwę konia na Wiesiu, bo to nie debil, Wiesiu.
Jakim głosem on to mówi?
Nie, Wiesiu to nie jest debil.
<laughs> Ale ale jesteś oburzony.
Widziałem wszystko, mam, ja byłem na niewidce, debilu.
Słyszałeś jego poirytowanie w głosie?
Ta,
Miałem niewidkę.
Nazwę konia macie zmienić na Wiesiu! <laughs>
ta, ta, no.
Tak, yy, i wszystko
<laughs>
O Boże, o Boże, bardzo, bardzo śmieszny film, podoba mi się.
widziałem, bo miałem niewidkę. Miałem niewidkę, debilu. I wszystko widziałem, a ty myślałeś, że nie.
Nie mogę.
No dokładnie tak było, Nubek, niesamowite to jest.
To ogarnij się lepiej i raz zmienić tę nazwę konia.
Aaaa! Dobra, idę, spadam stąd. Widzowie, łapkę zostawcie, suba zostawcie, odcinek super, trzymcie się.